Na manekinie kontra na mnie wracamy z bardzo lubianą przez Was serią. Lecimy tym razem mierzyć nową kolekcję do Zary. Pragnę poinformować, że znowu są te wiralowe kurtki, więc vintage'ary, które próbują na nich zarobić, no niestety przykro mi. W tym sezonie jest bardzo dużo jeansu, brązu i kombinezonów, ale na pierwszy rzut sukienka. Z czymś mi się ona kojarzy, bardzo mi się podobała. Pięknie podkreśla sylwetkę, naprawdę. Taka idealna na lato. Kombinezony. Bardzo dużo było kombinezonów, różnych, przeróżnych. Pokazuję Wam tutaj e, te, na które natrafiłam, ale ja przymierzyłam na przykład ten. Czułam się trochę jak taki robotnik, ale taki czysty robotnik. I szczerze mówiąc, bardzo mi się spodobał. Wzięłam X S-kę, jest spoko. Taka crop bluzeczka, teraz tylko trzy dyszki, więc uważam, że warto. Ja ją mam akurat nałożoną ze stanikiem, więc nic nie prześwituje, no ale generalnie troszeczkę, troszeczkę może prześwitywać. Fajna i tylko trzy dychy. Tutaj spodnie, ale niestety zostały tylko ogromne M-ki, więc Wam nie przymierzyłam. Fajny w ogóle look. Ta sukienka. Generalnie lepsza by była X S-ka, ale w związku z tym, że mam metr siedemdziesiąt, no to byłaby już w ogóle za krótka. S-ka jest trochę przyduża.